Słońce wspięło się wysoko nad miasto, rzucając ostre, bezlitosne światło na jego wąskie uliczki, ujawniając wszystko, co noc próbowała ukryć. A w jednym zapomnianym zakątku, między dwoma kruszącymi się ceglanymi budynkami, rozgrywał się moment, który miał odmienić puls całego miasta. Adrian Mercer, mężczyzna znany wszędzie ze swojego bogactwa, władzy i nienagannego publicznego wizerunku, wysiadł ze swojego eleganckiego czarnego auta po tygodniach spędzonych za granicą. Spodziewał się ciepłego powitania, znajomego uśmiechu, delikatnego uścisku, cichego ukojenia kobiety, którą kochał. Zamiast tego znalazł ją pozostawioną na zimnym bruku w alejce, z krwią na czole, porwanymi ubraniami, drżącymi dłońmi, trzymającą mały pakunek swoich rzeczy. Jego żona, Mara, niegdyś pełna światła i śmiechu, spojrzała na niego pustym, przerażonym wzrokiem, jakby świat połknął ją całą i wypluł złamaną. Zanim jego umysł zdołał pojąć ten koszmar, jego serce już się rozpadło. I w tej chwili najbardziej podziwiany, najbardziej obawiany i nietykalny milioner w mieście podjął decyzję, której nikt by nie przewidział. Jeśli wierzysz w dobroć, ludzkość i drugie szanse, koniecznie daj like, skomentuj, udostępnij i zasubskrybuj Za Pozorami, to pomaga nam dotrzeć do większej liczby serc. Adrian zawsze wierzył, że jego sukces chroni ludzi, których kochał. Myślał, że władza oznacza bezpieczeństwo, że niebezpieczeństwo dotyczy tylko obcych i zapomnianych historii. Ale widok Mary na brudnym podłożu, w ostrym, bezlitosnym świetle dnia, pokazał, jak bardzo się mylił. Jej skóra była posiniaczona, ramiona obdarte, włosy splątane, oddech krótki i nierówny. Nie była tylko zraniona, była porzucona, jak ktoś, komu odebrano wartość. Podbiegł do niej, podnosząc ją delikatnie, czując jej ciężar nie tylko w ramionach, ale i w duszy. Mara była przytomna, lecz ledwie. Oparła się o niego, jakby trzymała się ostatniego skrawka świata, któremu mogła zaufać. W tej chwili Adrian zrozumiał, że bogactwo znaczyło nic. Liczyła się tylko złamana kobieta, którą kochał, prawda stojąca za jej cierpieniem i sprawiedliwość, na którą zasługiwała. Zabrał ją do domu, ignorując zdumione spojrzenia pracowników, ignorując wszystkie telefony biznesowe. Miasto mogło poczekać, pieniądze mogły poczekać, spotkania mogły runąć. Nic nie było ważniejsze niż drżące oddechy Mary i milczący strach w jej oczach. Lekarz zbadał ją dyskretnie, potwierdzając, że została zaatakowana i porzucona. To nie był przypadek, to było celowe. Gdy Adrian słuchał, wściekłość rosła w nim jak burza, ale pod tą burzą leżało coś cięższego, poczucie winy. Zastanawiał się, jak długo Mara cierpiała w milczeniu, podczas gdy on wierzył, że ich życie jest idealne.
Zastanawiał się, ile jej wiadomości mógł przeoczyć, tonąc w pracy. Zastanawiał się, czy wołała o pomoc i nie znalazła nikogo. Te myśli rozdzierały go kolejno, jedna boleśniejsza od drugiej. Gdy Mara odpoczywała w ciepłym pokoju skąpanym w łagodnym świetle dnia, Adrian siedział przed drzwiami, patrząc w podłogę, czując, jak fundamenty jego życia pękają. Znał kiedyś biedę, zanim zbudował swoje imperium, gdy był młodym mężczyzną, mającym jedynie determinację, ale nigdy nie wyobrażał sobie, że cierpienie wróci w taki sposób przez osobę, którą kochał najbardziej. Jego dom zawsze był pełen połyskujących powierzchni, porządku i rutyny. Teraz wydawał się zimnym pałacem, bezużytecznym, pustym i oderwanym od prawdziwego świata, w którym ból nie patrzy na status. Ten kontrast łamał go jeszcze bardziej. Mijały dni, a Mara odzyskiwała siły, lecz jej milczenie było najcięższe w pokoju. Nie płakała, nie pytała dlaczego, nie złościła się, po prostu trwała w odrętwieniu, jak osoba ucząca się na nowo oddychać. Ale pewnego popołudnia, w delikatnym świetle dnia przefiltrowanym przez zasłony, wyszeptała Adrianowi, co się stało. Wyszła pomóc potrzebującej sąsiadce. Kobieta została wyrzucona na ulicę z dzieckiem. Mara zawsze miała wielkie serce. To był jej najcenniejszy skarb. Ale tamtego dnia grupa mężczyzn ją osaczyła, zabrała jej rzeczy, skrzywdziła ją i zostawiła w tej alejce, by o niej zapomniano. Adrian słuchał nieruchomo, bez mrugnięcia, z twarzą między rozpaczą a gniewem. Ta chwila rozpaliła w nim ogień, nie zemsty, lecz niezłomnej determinacji. Zamiast ukrywać wydarzenie lub chronić swój wizerunek, Adrian zrobił coś, co wstrząsnęło całym miastem. Upublicznił historię Mary, wykorzystując całą swoją pozycję, aby ujawnić ukrytą przemoc, jakiej doświadczało tylu ludzi w milczeniu. Wystąpił na żywo we wszystkich największych stacjach w biały dzień, stojąc obok dochodzącej do siebie żony. Mówił nie z gniewem, lecz z czystym bólem i szczerością. Przyznał się do swoich błędów jako mąż, do ignorancji i złych priorytetów. Wezwał do walki z okrucieństwem, które rozkwitło w cieniach miasta. Jego słowa uderzyły w miasto jak piorun. Ludzie, którzy widzieli w nim tylko odległego miliardera, nagle zobaczyli człowieka gotowego ryzykować reputacją, by bronić ukochanej osoby i stanąć do walki z większą niesprawiedliwością. Miasto się zmieniło, organizacje zgłaszały się do pomocy, wolontariuszy przybywało, schroniska powstawały, patrole uliczne organizowano w kilka nocy. Adrian finansował wszystko nie jako dobroczynność, ale jako obietnicę dla swojej żony i dla każdego, kogo kiedykolwiek porzucono lub zignorowano.
Mara stopniowo zdrowiała nie tylko fizycznie, lecz także z lęku, który ścisnął ją po ataku. Widziała, jak świat zmienia się dzięki jej historii, jak nieznajomi jednoczą się w imię dobroci, nie okrucieństwa. Widziała Adriana stającego się człowiekiem, którego zawsze w nim widziała. Ich dni stały się ciche, ale pełne celu. Poranki w schroniskach, popołudnia pomagając rodzinom, wieczory blisko siebie, bardziej niż przez lata. Ból nie zniknął, ale zamienił się w coś silnego. Misję. Przemiana Adriana zadziwiła miasto nie dlatego, że był bogaty, ale dlatego, że wybrał człowieczeństwo ponad dumę, wrażliwość ponad wizerunek i miłość ponad milczenie. Odbudował nie tylko programy i organizacje, ale również emocjonalne mosty w swoim małżeństwie i społeczności wokół. Z czasem śmiech Mary powrócił, cichy, lecz prawdziwy, jak promień słońca po długiej burzy. A na końcu, stojąc na małej scenie podczas dziennego wydarzenia poświęconego ofiarom przemocy, Adrian spojrzał na tłum. Tysiące zjednoczonych ludzi i poczuł coś, czego nie zaznał w całej swojej karierze. Prawdziwy sens. Ich życie zmieniło się na zawsze nie z powodu tragedii, lecz dlatego, że nie pozwolili, aby tragedia ich zdefiniowała. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, proszę daj like, skomentuj, udostępnij i zasubskrybuj Za Pozorami. Twoje wsparcie pomaga szerzyć więcej prawdziwych, emocjonalnych i inspirujących historii. Zanim skończymy, napisz w komentarzu, która część tej historii poruszyła cię najbardziej.